Hej, hej, witam Was w filmiku, który tak naprawdę nie wiem, co mam robić, czy mam nagrać, czy mam zrobić, nagrać makijaż, czy mam coś innego, zrobić vloga z makijażem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia po prostu. Ale też wiem, że jedna z widzek, mogę tak powiedzieć, jedna z Was poprosiła o to, żebym nagrała makijaż bez przyspieszenia. Bez przyspieszenia nagram jutro. Dzisiaj tyle, ile nagram, tyle nagram bez przyspieszenia. Resztę polecę przyspieszeniem, ponieważ, tak myślę, użyję dzisiaj tych tasiemek do oczu, żeby nie było pod kolor wezmę. Pod kolor, bo jak widzę, nieświadomie użyłam pod kolor czego? Dodatków. I teraz tak. Najpierw zrobię sobie na szybkości, właśnie na przyspieszeniu korektor i podkład, który intensywnie będę wykańczać. Tylko po to, żeby zużyć. Jak korektor uwielbiam, tak ten podkład niekoniecznie. Dzisiaj nigdzie nie wychodzę, bo nie. Zrobiłam sobie, słuchajcie, włosy falownicą i powiem Wam, tak tu mam pusza w ogóle, wiecie, wow. Ale powiem Wam, że na czarnych włosach nie robi to jednak wow. Jednak jak są te, wiecie, pasemka i no widać te wygniecenie na tych kłakach. A tak to no niekoniecznie. Ale dzisiaj nigdzie nie idziemy. Ewentualnie pójdziemy na spacer z psem i to będzie na tyle naszej dzisiejszej wędrówki, bo tak, mam pyszny obiad, który właśnie, słuchajcie, paznokcie, one już mi odrastają, już widać odrosty, ale słuchajcie, jestem taka dumna. Ja tutaj wstawię taki krótki fragmencik, na czym polega ich magia. Nie, to jest termiczny ten lakier. Słuchajcie, no jest kozacki, kozacki, patrzcie na to. Wiecie, o co chodzi, jak go nagrzeję, to się robi cały biały. O. A tak robi się bardziej cały różowy, nie? O, tutaj widać te końcóweczki elegancko. Piękny, piękne paznokcie. Piękne, piękne, piękne. Ja w ogóle lubię białe paznokcie, słuchajcie, ale nienawidzę białych lakierów. W sensie takich zwykłych, a ten jest biały i się zamienia w róż. Jest spoko, bo ma lepsze krycie ogólnie z tego tytułu.
Tak, i co jeszcze chciałam powiedzieć, że kupiłam gąbkę w Action. Nie wiem, czy już to o tym mówiłam, czy nie. Ale mam gąbeczkę z Action, nie jedną, bo mam kilka, ale to właśnie chyba nagram osobno vlog i Wam pokażę, jakie takie dodatkowe zakupy mam z Action i w ogóle cały dzień dzisiejszy, bo dzisiejszy jest nudny dzień, bo mam zamiar kontynuować czytanie książki, bo później podejrzewam, że już jak wpadnie wrzesień, październik, to już tak czasu na czytanie nie będę miała.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you.
W ogóle słuchajcie, najlepsze jest to, że ja wczoraj zrobiłam sobie taką ekstra pielęgnację, w sensie użyłam sobie tej maseczki z Benefitu na wągry, tak, chyba to jest na wągry w ogóle. Tak. Usunęłam sobie te niechciane włoski z twarzy. Słuchajcie, dogłębne oczyszczanie, nawilżanie, wieczorna taka fest rutyna. I powiem wam, że dzisiaj czuję się super. O nie. O nie. O nie, te z Action są z dupnym klejem, te tejpy, bo ja używałam ostatnio z tego, z Pepco, ale tych jeszcze bożonarodzeniowych, słuchajcie. I one były spoko, naprawdę. One się trzymały tej powieki, także można było kombinować, słuchajcie. Dobra, nieważne, zobaczymy, może to pierwsza strona, tak w ogóle równo jest? Chyba tak. Dzisiaj popracuję na Magic Forest, którą będę teraz używać przy Was i którą już chyba z Wami testowałam, prawda? Bo tak mi się wydaje, że ten. Jeżeli chodzi o tą paletkę, ja bardzo ją lubię, jestem bardzo zadowolona z tego, że ją zaposiadam. O, ja ją chyba na urodziny, tak? Mykłam. Dostałam, kupiłam, nie pamiętam. Kupiłam sobie za pieniądze, które dostałam na urodziny chyba. Nie wiem. W każdym bądź razie.
Chyba tak. Nie wiem, nie pamiętam. W każdym bądź razie bardzo lubię tę paletkę, ale no wiecie, to są kolorki. W ogóle pędzle powinnam sobie wymienić, już to widzę. Ale nie wymieniłam i trzeba sobie jakoś poradzić z tym faktem. Ja zawsze biorę sobie chusteczkę i nadmiar koloru, który znajduje się na pędzlu, po prostu wycieram w chusteczkę. Ale to już będzie ostatni raz, kiedy w taki sposób działam, bo widzę, że za bardzo są zużyte, nie? Wiecie, o co chodzi? Za dużo koloru jest we włosach. Teraz użyjemy sobie ten niby brąz, a jednak fiolet. Co chciałam mówić? U nas nic ciekawego się nie dzieje tak naprawdę. Co był festyn, był konkurs, ale to wszystko Wam chyba we vlogu Wam wszystko konkretnie opowiem, pokażę. Konkretnie o festynie to chyba się nie da, bo zlało nas, trzeba było uciekać do szkoły. Także taki festyn, nie festyn, wiecie, ale śmiesznie było. Dało się radę to wszystko ogarnąć, to jest najważniejsze. No, bo było się 2,5 godzinki i poszło się do domku. Także oczywiście przyniosłam sobie ciasta do kawy, żeby nie było, bo to jednak pieniądze idą na szkołę, na klasy, więc coś trzeba było kupić. A powiem Wam, że jak na festyn szkolny to bardzo dużo rzeczy było, bo nawet i frytki, nie było waty cukrowej, byłam bardzo zdziwiona i nie wiem, czy tego po prostu nie nadrobię w przyszłym roku. Nie kupię na Allegro, wiecie, tej maszynki takiej za 100, tam chyba 70 zł w zestawie z cukrem i patyczkami i po prostu w przyszłym roku nie zrobię waty cukrowej, bo popcorn był, lodów też nie było, a szkoda, bo to akurat by zeszło. Tak, tylko to się tylko tak mówi, nie? Szkoda, szkoda, ciekawe kto by i w jaki sposób to robił, nie? No i co? I telefon był, a ja głupia zamiast się powstrzymać, to sobie robiłam makijaż. I tak dodałam troszeczkę tutaj w róg tym pędzelkiem takim, wiecie, tak delikatnie, delikatnie. Tutaj dodałam, o tu. O, jeszcze dołożę, no tak, no bo czemu by nie? I takim rozproszonym delikatnie tego dałam tu na wierzch, żeby tak trochę fioletowo się zrobiło.
Tak. No i co o tym festynie? O festynie no tyle tylko powiem. Co jeszcze? Nic takiego się nie dzieje. Ogólnie jeżeli chodzi o moje jakieś tam sprawy, nic ciekawego. Nie ma w ogóle ani odzewu z prokuratury, policji czy coś. W ogóle to cisza. Jeżeli chodzi o pracę, no to tak jak mówiłam, wrzesień. Wrzesień wita. Więc od września na pewno będziemy mieli dużo mniej na YouTubie, bo przyznam się szczerze, YouTube mnie uratował wtedy, kiedy nie pracowałam, bo czułam się taka niepotrzebna i no i wtedy to, że miałam Was, to, że mogłam nagrywać, to, że rozmawialiście ze mną i tak dalej, to było dla mnie bardzo potrzebne, znaczy dla mnie bardzo ważne, bardzo mi potrzebne. I tak naprawdę YouTube właśnie uratował mnie, moje myślenie, w ogóle moją osobę. A teraz, jak już jestem w takim dobrym momencie, że tak powiem, to we wrześniu, jak pójdę do pracy, to będę się starała nagrywać to jak najlepiej i najczęściej, ale nie sądzę, żeby filmów było więcej niż raz w tygodniu, a może dwa. Bo na początku, jeżeli będę w nowej pracy, będę musiała się skupić na tym, co robię, więc wiecie, o co chodzi. Z YouTube'a się nie utrzymam, bo nie jestem w stanie, bo mam za mało subskrypcji, żeby zarabiać na YouTubie, a poza tym no jeszcze, żeby zarobić, to trzeba by było właśnie, żeby co? Mówcie, bo mi słowa brakuje. Żeby widzowie oglądali reklamy. Moje reklamy, które ja tam gdzieś sobie ustawię. No a wiecie, jak to jest. Nie zawsze to się udaje i nie zawsze się na tym zarobi, więc inaczej by było, jakbym zarabiała na YouTube, to by było super, bo wtedy bym mogła i zarobić na tym, co lubię robić <laughs> i też bym miała, wiecie, to wtedy macie drzwi otwarte, bo wtedy możecie sobie nagrywać, nie żałować sobie czasu i tak dalej na nagrywanie, nie? A tak to różnie bywa, wiecie, jestem sama w domu, wszystko ja sama muszę ogarnąć. Dziecko, sprawy domowe, dodatkowo te dodatkowe podejrzewam, że no mam nadzieję, że we wrześniu już to będzie ruszone albo zakończone, mam nadzieję. Więc no jednak mam tych swoich obowiązków na tyle, że no nie jest to takie proste, żeby to wszystko Ogarniać i jeszcze do tego wklejać YouTube. No. No, tak chciałam to powiedzieć. No i co? I taki makijaż mi wyszedł. Widzicie, miał być na szybkości, a jednak nie jest. Ale akurat ten makijaż, który zrobiłam, nie jest wcale taki trudny. I pamiętajcie, ja się nie uważam za jakiegoś guru makijażowe, bo ja też dużo rzeczy nie umiem, bardzo dużo rzeczy nie dużo rzeczy nie chcę robić, bo tak jak Magda Gessler mówi, jeżeli jest się kucharzem, to trzeba spróbować wszystkiego, umieć spróbować wszystko i tak dalej. No nikt by mnie nie zmusił, żebym spróbowała gotowanej ośmiornicy. No po prostu nie zmusi mnie nikt, albo zjeść galaretę z owoców morza. No nikt by mnie nie zmusił, dlatego kucharzem nie byłabym dobrym. To tak samo jest z makijażem, bo ja na przykład nie czuję się dobrze w kreskach. Znaczy w sensie robić je, bo na oczach spokojnie sobie będą, ale na przykład nie umiem nakładać sobie rzęs, no po prostu nie umiem tych w całości. W kępkach albo przycięte na pół jeszcze jako tako, ale tych w całości nie umiem. No i teraz magia się dzieje w tym momencie. I voilà! I voilà. O Jezu, podoba mi się to. A, to jest piękne. Dobra, i teraz na szybkości zrobię sobie chyba makijaż, czy nie? Czy żeby ten film był taki tylko stricte makijaż? A, może niech taki będzie. Niech taki będzie. Dobra, ja tutaj mam osyp, który powstał z tego złotka i ja go po prostu przykryję. O, o, tu. I teraz mogę z powrotem pudru nałożyć. Ja wiem, że tak się nie robi, nie róbcie tak w domu. Jesteście dorosłe, róbcie co chcecie. A ja tu mam. Zrobiłam sobie pielęgnację przepiękną, przecudowną, dogłębną, więc mogę sobie teraz cudować co chcę. Oczywiście mój ukochany produkt, który no widać, że jest ukochany, bo długo go nie mam, a jednak zużyłam bardzo, mi się wydaje. Albo on po prostu jest taki mały. A właśnie, o makijażu chcę nagrać taki osobny film, w którym trochę się rozgadam, wiecie, bo mam takie pewne spostrzeżenia, które w ogóle chyba muszę sobie zapisać na kartce, ponieważ one są takie, moim zdaniem, prawdziwe i ciekawe i nie każdy o tym chce mówić i nie każdy o tym mówi i nie każdy to wspomina. A to jest bardzo ważne, żeby mówić o tym głośno, bo jeżeli ktoś chce się malować, kobieta chce się malować, to nie powinna się Wiecie, słuchać niektórych porad, bo te niektóre porady, wiecie, ile są warte, nie? Rozświetlacz, Boże, po co ja schowałam tą paletkę? Rozświetlacz z Douglasa i to jest Bold Coral, piąteczka i ja go bardzo lubię, bo on w ogóle on jest przepiękny, patrzcie na to. Ale on mi coś przypomina. Lady Gaga. Lady Gaga, no. Podobne, nie? Też bym chciała mieć Lady Gagę. Bardzo dużo kosmetyków wpadło mi w oko ostatnimi czasy. Powiem tak, jak będę miała to szczęście, to kupuję, zamawiam. Zobaczymy. I teraz tak, dolna powieka. Dolną powiekę zrobię sobie. Tu mam złoto. Wezmę troszeczkę ciemniejsze. O, tego wezmę. Nie wiem, czy to nie będzie strzał w kolano. No nie. Okej, i teraz ten tu, ten niebieski, co na środek. Dobra, wydaje mi się, że to jest piękny makijaż. Bardzo mi się podoba. W ogóle lubię te kolory. Ten brąz jest przepiękny, bo to jest niby brąz, ale jednak wpada trochę w fiolet. To są moje kolory. Uwielbiam się w tych odcieniach, aczkolwiek nie zawsze się nim maluję, bo wiecie, to jest po prostu nudne cały czas mieć to samo na oczach, a co nie zmienia faktu, że najlepiej się w tym czuję i dobrze w tym wyglądam. Dobra, teraz zrobię sobie na szybkości brwi. O, i ja tyle do Was gadam i nie mam nic na ustach. Też fiolecik Sephora Glosset. Bardzo piękny błyszczyk, ale już tyle zużyłam. Na moje możliwości to jest turbo dużo, także spoko. No dobra, i robię brwi tą pomadą z Lovely, znaczy kredką, pomadą. Dla mnie to jest taka twarda, usztywniona pomada w kredce po prostu.
Bez brwi wyglądam trochę śmiesznie, ale jak zrobię sobie brwi i rzęsy, pokażę Wam się z bliska. No i tak właściwie, co takiego ciekawego można wynieść z tego filmu? Tak jak niektórzy mówią, po prostu nagrałam dla atencji i żeby sobie poklepać. Ale to też, uwierzcie mi, jest bardzo potrzebne. I są ludzie, którzy chcą tego słuchać i są ludzie, którzy ze mną dyskutują, więc jeżeli są tacy ludzie, to ja nie rozumiem, dlaczego ktoś ma z tym problem. Dobra, czekajcie, ja zrobię brwi. I jeszcze rzęsy zrobię sobie. Nie, zrobię sobie Evelinem rzęsy i do Was wrócę. I tak to się prezentuje. Zaraz Wam pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. I tak, jeżeli chodzi o tą paletkę, ja ją serdecznie polecam. Nie wiem, czy są jakieś na nią promocje, czy nie. Nie mam pojęcia, ale powiem Wam, że ja naprawdę mało, mam dużo palet i w mało których robię wgłębienia, a tu ta formuła jest taka, że nie robi wgłębień, aczkolwiek w tym to po prostu widać gołym okiem. Tutaj to zrobiłam paznokciem, ale widzicie to? O, widać, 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 widać. I powiem Wam, no te błyski są przeboskie. I teraz już nie pamiętam, ile ona tam kosztowała. I też ją kupiłam pod wpływem YouTube'a, ale nie żałuję, jest przepiękna. Eli, mam opakowanie, mam pudełko. Do wielu ogólnie paletek trzymam opakowania, nie wiem po co tak właściwie. No ale to jest nieważne. Zresztą słuchajcie, słuchaj Eli, słuchajcie wy. Ja nawet ten rozświetlacz mam w kartonie. Także no tak mam. No nic, dobra, słuchajcie, ja na dzisiaj skończę tą pogadankę. Taką po prostu. Dzisiaj nagram jeszcze vloga z dzisiejszego dnia. No i tyle, co będę tam się Wam rozgadywać za dużo. Trzeba zjeść śniadanie, trzeba wypić drugą kawkę z ciastem, z czego?
Z festynu, tak, Gabrysia, pamiętaj, z festynu. Dobra, trzymajcie się ciepło. Czekam na Wasze pytania do Q&A. Czekam, czekam, czekam. Dobra, trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!